Czym zachwyca The Last of Us dwa? Co jest piękne w The Last of Us dwa? Wszystko, kur... wszystko! No, także mamy jasność, gry są sztuką dwa tysiące dwudziesty pierwszy, elo! Ten film mógłby tak wyglądać, bo to prawda, lecz tak doskonała produkcja zasługuje na równie szczegółowy film o jej zaletach. Tak jak twórcy włożyli w kontynuację The Last of Us całe serca, by każdy detal był zadbany z najwyższą jakością, tak o ich grze nie wypada powiedzieć wyłącznie krótko, że zachwyca. Boję się tylko, że nie jestem w stanie opowiedzieć, jak bardzo ta gra zachwyca. Witajcie na kanale Gry są sztuką, kanale, który powstał dla takich produkcji, bo The Last of Us dwa jest sztuką. Nie wiem nawet, od czego zacząć. Będę miał w ogóle dla was bonus na końcu filmu, coś zrodzonego z czystej pasji i zajawy, czym jaram się do dzisiaj. Ale wróćmy do tematu. Tak dla jasności film będzie bez spoilerów fabularnych. Najlepsze wyjście to samemu poznać historię tej gry. Zdaję sobie sprawę, że The Last of Us dwa zebrało mieszane opinie, że część osób zmieszała ją z błotem. Zacznę więc od kwestii, z którą nikt nie może polemizować. Od kwestii, z którą nie da się nie zgodzić. Druga część The Last of Us to graficzne i technologiczne arcydzieło. Nigdy, nigdzie nie widziałem tak dobrej i realistycznej grafiki. Po prostu nie ma takiej na rynku. I to jeszcze na konsoli poprzedniej generacji. Konsoli, która jest siedem lub cztery lata na rynku w zależności od wersji. To jest niesamowite, na jaki poziom technologiczny Naughty Dog wprowadzili swoją grę. Twarze, oczy, skóra czy włosy są tak perfekcyjnie wykonane, że brak mi słów. Widzimy na nich pełen wachlarz emocji i to podczas rzeczywistego gameplayu, a nie cutscenek. Kiedy walczymy z przeciwnikami, szczególnie kiedy komuś podrzynamy gardło czy kogoś dusimy, na twarzach bohaterów rysuje się ogromna furia z wściekłością. Wszystkie postacie mają perfekcyjnie wymodelowane nawet swoje żyły i mięśnie, nie mówiąc już o tym, jak one pracują pod skórą podczas prawdziwej rozgrywki lub o tym, że gdy przybliżymy kamerę, to widać linie papilarne. Tak, linie papilarne na dłoniach. Włosy, które ultrarealistycznie kołyszą się zgodnie z prawami fizyki. Kosmyki włosów, które odstają od innych splecionych włosów. Pojedyncze włosy, które przykleiły się do czoła na mokrej twarzy. Powtórzę jeszcze raz, to jest cudo graficzne i technologiczne. To jest niemożliwe, że coś takiego chodzi w płynnych trzydziestu F P S-ach na kilkuletnim sprzęcie. Tak samo nie widziałem jeszcze gry, która celowałaby w realizm, to znaczy nie była kreskówką, a która miałaby tak perfekcyjne animacje, w której cutscenki a rzeczywisty gameplay się praktycznie nie różnią. Wiecie, jak to jest w większości tytułów. Walka w grze to jedno, a jak się odpali cutscenka, szczególnie z walką z jakimś przeciwnikiem czy bossem, to od razu rzuca nam się w oczy inny świat. Ruchy, jakich nie da się wykonać w grze, cała reżyseria sceny i tak dalej. Animacje walki to jedno, a cutscenki to drugie. A w The Last of Us dwa ta granica jest zatarta.
Cokolwiek byśmy robili, wszystkie ruchy zarówno Ellie, jak i naszych przeciwników są ultra płynne. Nie ma absolutnie wrażenia, że gra przeskakuje między kilkoma różnymi animacjami. I szczególnie widać to podczas walki wręcz bronią białą. Nie spotkałem się jeszcze z grą, gdzie dynamiczna wymiana ciosów z przeciwnikiem, włączając w to uniki podczas rzeczywistej, niewyreżyserowanej rozgrywki, gdzie jest to dla silnika gry zawsze nie wiadomo, w jakim miejscu i odległości będziemy stać od wroga, plus w którą stronę będziemy zwróceni, tak samo jak przeciwnik, była tak płynna. Nieraz w różnych grach miałem dysonans, jak się odpalała jakaś cutscenka z pięknie wyreżyserowaną walką i najlepiej jeszcze podrasowaną grafiką, gdzie nagle okazywało się, że główny bohater to nawet posiada jakąkolwiek mimikę. A potem wracaliśmy do rozgrywki, do świata, gdzie to tak nie wygląda i gdzie nie da się walczyć w tak efektowny sposób. A w The Last of Us absolutnie nie mam takiego dysonansu. Dalej nie jestem w stanie uwierzyć, że jeszcze na siódmej generacji konsol gry tak bardzo zbliżyły się do realizmu. Sorry, jedna gra. Tutaj na plus też fakt, że walka jest tak emocjonująca i stresująca, że nie potrzeba wielu przeciwników, by było ciekawie, stąd Ellie nie jest terminatorem, który zabija tysiąc wrogów podczas całej gry, by potem paść od ciosu w twarz. Idzie to mocno w parze z realizmem. Ogromny szacun dla twórców, że potrafili oni skonstruować rozgrywkę, gdzie walka będzie wymagająca, w tym samym czasie nie będziemy mieli wrażenia też, że prawie z nikim nie walczyliśmy i równocześnie będziemy mieli styczność praktycznie z zaledwie, zaledwie w kontekście innych gier, z kilkudziesięcioma przeciwnikami, więc da się uwierzyć, że ktoś byłby w stanie przejść w rzeczywistości drogę, jaką przechodzą nasi bohaterowie. Punkt kolejny to klimat. Klimat grozy i nieustannego poczucia zagrożenia. The Last of Us nie jest horrorem, a siedziałem przed telewizorem cały czas w napięciu, w strachu, że albo coś zaraz na mnie wyskoczy, albo że zaraz spadnie na mnie jakaś bomba fabularna. Nawet jak biegałem po lokacji, w której już wszystkich zabiłem, by przeszukać każdy kąt, to bałem się, że coś na mnie zaraz wyskoczy, albo się okaże, że za ścianą jest znowu jakiś zarażony. Miejsca i świat, jaki przemierzamy, są doskonałe. Jeśli kogoś fascynują tematy postapo i jak wyglądałby świat zjedzony przez naturę, jak wyglądałoby poszukiwanie w mieście zapasów, to dzieło Naughty Dog jest najlepszym, co może nas spotkać. Podczas przemierzania Seattle przejdziemy przez przeróżne dzielnice i dystrykty, stąd na drodze będziemy mieli mnóstwo nie tyle tylko opuszczonych domów, co miejsc, jakie każdy z nas zna z życia codziennego. Fryzjer, piekarnia, cukiernia, salon tatuażu, bank, sklep muzyczny, warsztat, biblioteka czy salon kosmetyczny. Jest tego ogrom, twórcy zadbali o dużą różnorodność podczas eksploracji i to było mega fajne. Zobaczenie tak wielu powszechnych miejsc, które kontroluje dzisiaj natura. Co do samej natury, autorzy zaczęli się zastanawiać, jak szybko przyroda odebrałaby co swoje. Okazuje się, że stałoby się to bardzo szybko. Stąd w świecie The Last of Us zaledwie dwadzieścia kilka lat po apokalipsie przez środek miasta płynie rzeka. Ogromna rzeka, która rozwaliła wszystko po drodze i wydrążyła wielkie koryto. Niesamowite.
A pozostałe lokacje? Cuda, po prostu cuda. Level design jest na kosmicznym poziomie. Metro, gdzie w ciemności i czerwonych flarach w powietrzu unoszą się zarodniki zabójczego grzyba. Zrujnowany hotel na skraju zawalenia po wybuchu w środku bomby, gdzie nie mamy wyjścia i musimy konsekwentnie schodzić coraz bardziej w dół. Gdzie gra pomarańczowym światłem zza zasłoniętych rolet tworzy niepowtarzalny klimat. Epicentrum, w którym wybuchła zaraza w Seattle. Zatoka podczas sztormu. Ucieczka przez las w środku nocy. Po prostu piękne. W ujęciu realizmu fantastyczne jest też to, jaki świat Naughty Dog wykreowało. W grach o zombie mamy zazwyczaj tajemniczego wirusa, który wziął się z kosmosu albo uciekł z laboratorium, a czasami nawet i tego się nie dowiadujemy. Sprawa jest prosta, ludzie stają się zombie i trzeba z nimi walczyć, takie po prostu sci-fi. A Naughty Dog wzięli prawdziwego pasożyta, grzyba, który istnieje w naszym rzeczywistym świecie. Maczużnik, bo tak się on nazywa w naszym realnym świecie, pasożytuje na mrówkach, gdzie przejmuje on kontrolę nad ową mrówką. Tak, grzyb przejmuje kontrolę nad mrówką, a dokładniej nad obszarem w jej mózgu, który odpowiada za funkcje motoryczne i prowadzi taką mrówkę do miejsca, gdzie będzie mógł się rozwijać w idealnych dla niego warunkach. Gdy mrówka tam dojdzie, grzyb rozpoczyna dalszą ekspansję, zabija ostatecznie mózg mrówki razem z jej ciałem i zaczyna z niej wyrastać. I Naughty Dog przenieśli tego prawdziwego pasożyta do gry, gdzie postawili świat przed sytuacją, w której maczużnik zmutował i stał się zagrożeniem dla ludzkości, gdyż zaczął przejmować kontrolę nad ich mózgami, w ten sam sposób jak to robi w realnym świecie z mrówkami. Szanuję za takie podejście do historii, gdzie wszystko musi mieć swój sens. I jak jesteśmy w temacie zarażonych, projekt przeciwników to absolutne arcydzieło. Klikacze, czyli ludzie w bardzo zaawansowanym stadium rozwoju pasożyta, to jedni z najbardziej przerażających przeciwników, jakich spotkałem w grach. Ich makabryczne odgłosy w połączeniu z nieobliczalnymi ruchami, kiedy chodzą pośród pomieszczeń. Fakt, że tak jak nietoperze posługują się echolokacją, bo grzyb porósł ich całą twarz, więc nas nie widzą. Ale nigdy nie byłem pewien, czy mnie właśnie nie wykryły, czy przeraźliwy ryk to sygnał, że się zaraz na mnie rzucą, czy to tylko kolejne z ich nieprzewidywalnych zachowań. Wiele razy wychodziłem za osłony i się zaraz cofałem w strachu, że klikacz mnie właśnie zauważył. A mamy jeszcze przecież biegaczy, ludzi, którzy zostali zarażeni, u których grzyb przejmuje kontrolę, ale zostały im jeszcze resztki świadomości, których obserwujemy, jak tracą zmysły, jak mówią do siebie mając omamy, u których dostrzegamy resztki człowieczeństwa, bo nie są jeszcze w całości porośnięci grzybem jak klikacze, którzy gdy tylko nas zauważą, rzucają się na nas z ogromną wściekłością, którzy na naszych oczach tracą człowieczeństwo. Niesamowite i przerażające jednocześnie. Skoro jesteśmy przy przeciwnikach, bardzo pozytywnie zaskoczył mnie balans między skradaniem a otwartą walką. Wiele gier, które dają nam możliwość skradania, robi albo lepiej jedno, albo drugie. Często wręcz promuje jeden styl gry. Nieraz miałem tak, że gdy w jakiejś grze mnie ktoś wykrył, to dawałem się zabić, żeby wczytał się checkpoint, by przejść cały level po cichu. A w The Last of Us sens mają oba style rozgrywki. W świecie, gdzie mamy deficyt wszystkiego, od zapasów przez naboje do uczuć, rozważniej jest eliminować wrogów po cichu.
Oszczędza to amunicję, a i ma to sens w grze stawiającej na realizm, by nie rzucać się samodzielnie do otwartej walki z grupą kilku osób. Jednak The Last of Us sporo zyskuje, kiedy wróg nas dostrzeże. Puls wtedy przyspiesza, wkracza prawdziwy survival i zmysł przetrwania. Nigdy nie miałem ochoty wczytać punktu kontrolnego, bo po wykryciu wchodziły szalenie wysokie emocje i wola przetrwania, by nie dać się zabić, co jest bardzo spójne z brutalnym światem The Last of Us. Szczególnie, że twórcy bardzo sprytnie zaprojektowali walkę. Oczywiście na normalnym poziomie trudności nie zginiemy od jednego ciosu, ale gdy wróg nas zauważy i będziemy chcieli podbiec na niego z bronią białą, to prawdopodobnie nie dobiegniemy. Przeciwnicy mają wtedy bardzo wysoką celność, więc co chwilę dostajemy kulkę, która przewraca nas na ziemię. Jeśli po wykryciu uciekamy zaś od przeciwnika w przeciwną stronę, to mają oni niską celność, więc jesteśmy w stanie uciec za osłonę i nie zginąć po drodze. Po takiej ucieczce w realistyczny sposób nasi wrogowie nas szukają, ostrożnie zaglądając za przeszkody, w tym samym czasie komunikując się ze sobą nawzajem i przeklinając nas. To jest jedna z najlepszych sztucznych inteligencji przeciwników, jaką widziałem w grach. To, co również fantastycznie robi The Last of Us, to przytłacza klimatem. O przecudownych lokacjach wspomniałem już wcześniej, tak samo jak o deficycie między innymi amunicji i zapasów, a teraz dodam do tego kolejny puzzle. Wyobraźcie sobie, że w postapokaliptycznym świecie zarażonych ludzi potworów, gdzie czujecie presję i grozę w każdym momencie przemierzania tego świata, musicie przejść przez zawalony budynek. Przez ciemność, mając tylko latarkę. Pospinani, ale idziecie. Za którymś zakrętem pośród gruzu i mroku dostrzegacie trzech zarażonych klikaczy. Podczas gdy jednego z nich chcecie zabić po cichu, sytuacja się komplikuje i zauważa was pozostała dwójka. Rzucają się na was z przerażającym, nieludzkim rykiem. Sięgacie szybko po pistolet, którego mieliście używać tylko w ostateczności, czyli teraz. W magazynku tylko cztery naboje. Celujecie dokładnie, nie ma miejsca na błędy. Puls serca przyspiesza do granic możliwości. Nie ma miejsca na błąd. W końcu następuje wystrzał z pistoletu, którego użyliście nie wiadomo jak dawno temu. I huk wystrzału, który waży los waszego życia, rozsadza wam uszy. Teraz już nawet nieważne, czy trafiliście. Ogromny huk wystrzału tak podbija i podkreśla sytuację, w jakiej się znaleźliście, że żadna gra nie jest w stanie wykreować takiego dramatyzmu. Tak, wszystko, o czym teraz mówiłem, zmierzało do odzwierciedlenia wam moich uczuć w grze, gdy musiałem skorzystać z pistoletu. Nie wiem, może to dzieło przypadku, bo grałem cały czas na słuchawkach. Jednak huk wystrzału z pistoletu jest tak mocny w tej grze, że perfekcyjnie podkreśla wyjątkowość użycia tej broni, jej mocy, jej skuteczności, ale też incydentalności, bo naboi nam ciągle brakuje, więc każdy z nich traktujemy jak jokera w talii. Działa to tak dobrze tylko dlatego, że tego pistoletu użyjemy wyłącznie w ostateczności, wyłącznie w makabrycznej sytuacji, wyłącznie gdy musimy ratować własne życie. I zawsze w tym samym czasie przeciągamy moment wystrzału, by mieć jak największe szanse na trafienie. Cały ten dramatyzm to makabryczna, ale też piękna sztuka na deskach zrujnowanego świata.
Naughty Dog stworzyło fantastyczny świat z głęboko wyróżniającą się immersją. Na ekranie nie wyświetlają nam się żadne znaczniki misji, a interfejs pokazuje się na kilka sekund wyłącznie, gdy zmieniamy naszą broń. Jeśli chcemy zażyć suplementy zwiększające nasze umiejętności, to Ellie musi wyciągnąć je z plecaka. Jeśli chcemy przeczytać znalezioną wcześniej notatkę, Ellie również musi wyciągnąć ją z plecaka. Jeśli taką notatkę czytamy w ciemności, Ellie włączy latarkę, by ją oświetlała. Jeśli wejdziemy z plecakiem do wody, to kartki papieru będą mokre. I wszystko to dzieje się w czasie rzeczywistym. Jeśli podczas walki zabraknie nam bomb czy koktajli Mołotowa, możemy je stworzyć, ale w tym samym czasie wrogowie będą nas szukać. I mogą nas znaleźć dokładnie wtedy, kiedy będziemy je właśnie kraftowali. Tak samo wrogowie mogą nas zaatakować nawet gdy na specjalnym stole rozbudowujemy naszą posiadaną broń. Nie ma tutaj zatrzymywania gry czy pauz, żeby zrobić coś w świecie gry. My cały czas w nim jesteśmy, niezależnie od tego, co robimy, a wszystko to ogromnie wpływa na imersję. I pod tym względem warto wyróżnić też sposób narracji i prowadzenia gracza bez wskaźników. Wiele gier stosuje ikony, znaczniki i kolorowanie całych obiektów, by gracz na pewno wiedział, gdzie ma iść. A Naughty Dog od lat stosują wyłącznie naturalne elementy w świecie gry, by nas prowadzić, jak kierunek odlatujących ptaków, kolumny tworzące naturalne ramy obrazu, czy też wysokie obiekty na horyzoncie będące celem podróży, regularnie pokazywane jako coraz bliższe. I to jest niesamowite, że gra totalnie nie wskazuje, co mamy robić, a jednak instynktownie reagujemy w prawidłowy sposób. W grze naliczyłem przynajmniej trzy sytuacje, kiedy nagle skradanie i powolny gameplay przerodziły się w niebezpieczną walkę, z której trzeba było uciekać. Jednak nie była to otwarta wymiana ognia, którą by spowodował mój błąd podczas działania w ukryciu. Twórcy sprytnie w pewnym momencie wprowadzili na tyle dużo przeciwników zmyślnie otaczających nas z kilku stron, że nie dało się schować za najbliższą osłoną, jakbyśmy zazwyczaj zrobili, popełniając błąd podczas skradania, tylko trzeba było uciekać przed siebie. Jestem pełen podziwu, jak naturalnie do mnie docierało, że jedynym wyjściem jest ucieczka przed siebie i jak naturalnie dostrzegałem trasę, którą powinienem uciekać. To jest największe wyzwanie dewelopera gier. Kierować gracza tak, by nie wiedział, że jest kierowany. A sztuką jest zrobić to podczas dynamicznie zmieniającej się walki. Fajną rzeczą, o której też warto wspomnieć, to pomieszanie równoczesnej walki z ludźmi, jak i zarażonymi. W pierwszej części gry walczyliśmy naraz tylko z jednym typem przeciwników, to znaczy albo zarażonymi, albo tymi, co się zarazić jeszcze nie zdążyli. A w drugiej części są miejsca, gdzie będziemy walczyli równocześnie z jednymi i drugimi, co alternatywnie daje nam okazję do całkowitego ominięcia walki, bo możemy napuścić zarażonych na ludzi, a następnie zająć się tylko niedobitkami. Wspomniałem wcześniej o brutalności. The Last of Us to najbardziej brutalna i krwawa gra, jaką widziałem. Wręcz nie widziałem jeszcze gry, która tak bardzo byłaby skierowana do dorosłego odbiorcy. Pozdro dla tych, co dalej twierdzą, że gry są dziecinne. Doskonale oddaje to list od autorów gry dodawany do edycji kolekcjonerskiej. Piszą oni w nim, że projektowali swój tytuł pod ideą, do czego jest zdolny posunąć się człowiek w akcie zemsty. Doskonale oddaje to również fakt, że w świecie The Last of Us zabijamy po prostu innych ludzi.
Każdy z nich ma imię, każdy z nich stara się po prostu przetrwać w tym brutalnym świecie, a wielu z nich ma swoją własną historię i własne życie. W zdecydowanej większości gier, jak nie wszystkich grach, jeśli zabijamy innych ludzi, to dlatego, że są źli, że są terrorystami, dlatego, że trwa wojna, dlatego, że my ratujemy może świat, może rodzinę, a może siebie. Nawet jeśli nasze zabójstwa nie są zupełnie święte, to jest to w najgorszym przypadku mniejsze zło i zawsze jesteśmy usprawiedliwieni. Jedyną grą, jaką kojarzę, która w tak dużym stopniu poruszyła moralność i etykę, jest Spec Ops The Line. Jeśli w grach zabijamy zwierzęta, to dlatego, że są one zarażone wirusem albo opętane przez demona czy inne mroczne siły. Widzimy ich nienaturalny wygląd, czerwone oczy. Nie przypominają psa, jakiego znamy z własnego podwórka, tylko mordercze zagrożenie. A The Last of Us po serii zabójstw ukazuje nam, że może to my jesteśmy mordercą. I jasne, są tutaj przeciwnicy, którzy robią okropne rzeczy i zasługują wyłącznie na śmierć, gdzie pozbywając się ich z planety robimy coś dobrego dla innych. Zabijamy też zarażonych, którzy niby mają w sobie resztki człowieczeństwa, wyglądają i mówią jak ludzie, ale dla nich już nie ma ratunku. Jeśli my ich nie zabijemy, to oni zabiją nas albo innych. Jednak gra nam daje niesamowite poczucie, że zabijamy dla siebie, ze względu na własne słabości, że robimy okropne rzeczy. Kierujemy się w stronę fabuły, przypomnę jeszcze raz, bez spoilerów. The Last of Us powstawało siedem lat. Gdyby twórcy chcieli pójść na łatwiznę po fali sukcesu pierwszej części, spokojnie mogliby wypuścić kontynuację w ciągu dwóch, trzech lat. Jednak musiała ona mieć też sens, a nie sprawiać wrażenia kolejnej historii opowiedzianej w świecie, który stworzyliśmy. I to czułem, grając w drugą część Ostatnich z nas. Czułem, że ta gra powstała wtedy, kiedy narodził się w głowach twórców, a precyzyjniej w głowie Neila Druckmanna, sensowny koncept, sensowny pomysł, który będzie czymś więcej niż tylko kontynuacją. Mówiąc w dużym ogóle, pomysł przedstawienia historii nie tylko z naszej perspektywy, czyli jakby nie patrzeć tej dobrej, jakakolwiek by ona nie była, bo zawsze utożsamiamy się z motywacjami głównego bohatera i go usprawiedliwiamy. Nawet jak czyni zło, to jest to mniejsze zło w kontekście innych postaci w świecie, gdzie toczy się gra. A Naughty Dog pomyślało, co by się stało, jeśli pokazalibyśmy całą historię również od drugiej strony? W grach przeciwnicy to często gąbki na kule i ludzie, którzy kierują się chęcią krzywdy, przemocy czy władzy. A jeśli nie? Jeśli ktoś, kto wydaje nam się największym potworem, ma poruszającą historię i motywacje, które są całkowicie zrozumiałe? Co jeśli tak naprawdę to my jesteśmy potworem? Naughty Dog niesie w The Last of Us wartość, która jest mi bardzo bliska w życiu, a mianowicie, że nic w nim nie jest czarno-białe. Nigdy. Bo jak na ludzi spojrzeć w czerni i bieli? Każdy ma swoje powody, by żyć wbrew idei. Nie przypominam sobie gry, która miałaby taki pomysł na historię i tak doskonale ukazywałaby motywację obu stron konfliktu. Mam wręcz wrażenie, że to The Last of Us zostało dopasowane do tego konceptu jako do czegoś świeżego, a nie, że robiąc część drugą trzeba było coś wymyślić, więc powstał taki koncept.
Krótkim plusem, o którym myślę, że też warto powiedzieć, jest reżyseria. Gra ultra płynnie przechodzi od rozgrywki do cutscenek, nie ma absolutnie żadnego zakłócenia w ciągłości animacji głównych bohaterów, a sama reżyseria i praca kamery jest doskonała. Mi się szczególnie podobają gry, które idą w stronę filmowości, czyli bardzo dopracowanych przerywników na silniku gry, opowiadających liniową historię. Wiem jednak, że jest to subiektywna rzecz i ktoś może wolić bardziej otwarte światy niż taką liniowość. Dla mnie jednak ogromna zaleta. Doszliśmy do momentu, gdzie trzeba wspomnieć o kontrowersji fabule. Może powiem, jak to u mnie wyglądało od początku. Zagrałem w drugą część The Last of Us niemal rok po premierze. Przez ten czas unikałem jak ognia wszystkiego o tej grze. Nie oglądałem recenzji, trailerów ani gameplayów. Nie chciałem mieć jakichkolwiek spoilerów. Nie dało się jednak uniknąć fali, dosłownie fali hejtu i newsów odnośnie wątku L G B T w grze. Nie wiedziałem, o co chodzi, czy o pocałunek Ellie z Diną pokazany już na pierwszym trailerze, który sugerował orientację Ellie, czy o coś jeszcze totalnie innego. Także taki był mój poziom znajomości The Last of Us dwa przed pierwszym uruchomieniem. Początek jest fabularnie mocny, akcja powoli nabiera tempa, by eksplodować po około półtorej godzinie grania. Następnie mamy powolne wprowadzenie w świat, w jakim przyjdzie nam żyć przez kolejne trzydzieści godzin. Mamy bardzo powolną eksplorację wszelkich pobocznych sklepów i miejsc, jakie tylko znajdziemy na naszej drodze. Dostajemy nawet większy obszar do eksploracji, który skrywa wiele ciekawych zakamarków do zwiedzenia, do których możemy się udać w dowolnej kolejności. Wrogów praktycznie nie ma, a jeśli się jakiś pojawi, to dosłownie może dwóch i tyle. I teraz tak, mi taki styl grania bardzo odpowiadał. Uwielbiam narrację przez otoczenie. Uwielbiam klimat, gdzie twórcy w tak urokliwej grze dają nam pole do eksploracji szczegółowo zaprojektowanych miejscówek, gdzie nie wiemy, co czeka nas za rogiem. To znaczy tak, postapokaliptyczny świat w The Last of Us nie jest już światem ludzi, jest ponownie światem natury i w tym cholernie niebezpiecznym świecie czujemy non-stop zagrożenie, grozę. I cholernie dobrze to pasuje do ostrożnej, a co za tym idzie powolnej eksploracji. Dla mnie jest to po prostu niesamowicie klimatyczne i ogromna zaleta gry. Wiem też, że część osób uznaje to za wadę, bo nie lubi powolnego tempa gry. I doskonale rozumiem, że subiektywnie może to być dla kogoś wada. Trochę na wyrost, ponieważ jak ktoś nie chce eksplorować, to może ominąć te wszystkie placówki po drodze, a w tych co bardziej otwartych obszarach biec prosto do celu. Jakby nie patrzeć, może nawet na szczęście dla Naughty Dog, Red Dead Redemption dwa przed premierą ich gry również wprowadził bardzo powolne mechaniki eksploracji świata i nie przeszkadzało to, by wystawić tej grze dychę. A tam gameplay jest znacznie wolniejszy niż w świecie The Last of Us. Idąc dalej tropem fabuły, tło świata przedstawionego wydawało mi się przez pierwsze kilka godzin dosyć sztampowe. Otóż ludzkość po apokalipsie oczywiście ze sobą walczy. Ta garstka ocalonych zamiast trzymać się razem, to napier się ze sobą nawzajem, oczywiście w imię jakiejś chorej ideologii. Jest to sztampa obecna chyba w każdym postapo, więc nie będę tutaj mówił, że pod tym względem gra wybitnie pokazuje prawdziwą twarz człowieka. Jako ciekawy temat i ciekawą zależność można by to uznać w dwa tysiące dwunastym, jak wychodziły pierwsze sezony The Walking Dead, ale nie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Jednak muszę tutaj dodać swoje ale. Im dalej w las, tym doszukałem się jakiejś większej głębi w tym wszystkim. Otóż nie jesteśmy za bardzo uczestnikiem jednej ze stron i nie jesteśmy tutaj jakimś żołnierzem, który ma walczyć z przeciwnym obozem. Obserwujemy wszystko bardziej z boku, co jest już fajniejszym konceptem i co najważniejsze zostało w moim odczuciu dobrze zrealizowane, szczególnie kiedy w późniejszych etapach gry wiele wątków zaczyna się ze sobą przeplatać. Jednak to, co tutaj chciałbym wyróżnić, to pomysł Naughty Dog, a mianowicie, co by się stało, gdyby starły się ze sobą dwie skrajne organizacje? Jedna to wysoko zmilitaryzowane społeczeństwo, gdzie każdy ma obowiązek pełnić patrole, pakować na siłownię i trenować strzelanie, gdzie funkcjonuje godzina policyjna i tak dalej. Druga organizacja to sekta ludzi, która łączy swoją społeczność poprzez silną wiarę, dla której zrobią oni nawet najgorsze, najstraszniejsze rzeczy. Kto wygra taką wojnę? Jak będzie ona przebiegała? Gdzie lepiej będą sobie radzić jedni, a gdzie drudzy? To wszystko oglądamy w The Last of Us i jak dla mnie zostało to naprawdę bardzo fajnie przedstawione. Nie jest to najwybitniejsza fabularnie rzecz, jaką kiedykolwiek gry zaoferowały, ale jest dla mnie z pewnością plusem. No i doszliśmy do tych nieszczęsnych kontrowersji. Ech, jak to ująć, żeby pozostać neutralnym? Bo naprawdę nie mam nic ani do jednych, ani do drugich. Gra zebrała chłostę za poruszenie wątków, które nie są mile widziane w środowisku graczy. Została zbombardowana za tak zwaną poprawność polityczną. Klasycznie argumentem była chęć przypodobania się pewnym grupom społecznym. Jednak te wątki, które zostały zawarte w grze, są bardzo spójne z wizją brutalnego świata The Last of Us i zostały tam naturalnie wkomponowane. Sam nie lubię i nie jestem za umieszczaniem wątków L G B T w grach tylko po to, podkreślę tylko po to, by gra była promowana jako skierowana do wszystkich graczy, no bo przecież jak nie ma takich wątków, to nikt z mniejszości społecznych czy etnicznych nie zagra, nie? Ale The Last of Us absolutnie nie robi tego nachalnie, a powiem szczerze, że twórcy mieli odwagę, żeby tak mocne, brutalne i przykre wątki umieścić w swojej grze, bo wiedzieli, że one podzielą graczy. Mówię tutaj już o całej brutalności fabuły, nie tylko o wątkach L G B T. I tak, wiedzieli o tym, sam pomysł na grę i narrację fabuły spowodował, że projekt gry został początkowo odrzucony właśnie ze względu na to, że podzieli graczy. Oni nie są tacy głupi, żeby robić teraz coś tylko dlatego, że jest jakaś moda. Uważam, że krytyka tego tytułu jest bardzo wyolbrzymiona i bardzo skrajna, a niestety pochodzi przede wszystkim od osób, które nie zagrały w The Last of Us dwa. Rozumiem, że tak jak w Red Dead Redemption dwa tempo gry może komuś nie odpowiadać, że będzie zbyt wolne, że mechaniki rozgrywki komuś nie będą pasowały. Można wtedy powiedzieć, że gra się komuś nie spodobała, ale ten ktoś w nią zagrał. Jednak kiedy ktoś bombarduje grę negatywnymi ocenami, jednocześnie afiszując się z dumą, że w nią nie zagra przez wątek L G B T, to ja pasuję.
No i jeszcze jedna rzecz, tak jak mówiłem przed zagraniem w drugą część Ostatnich z nas, wiedziałem, jaka tona hejtu spadła na grę. Spodziewałem się czegoś naprawdę mocnego i wręcz czegoś, co lekko nazwiemy niesmacznym. A tak naprawdę to wątek, o który była taka wielka afera, pojawia się dosłownie raz i to nawet nie jest jakaś szokująca cutscenka, bo wszystko dzieje się podczas dialogu dwóch postaci. Ja ten temat szczerze ledwo zauważyłem i do końca gry czekałem na ten niemożliwy i przegięty wątek L G B T. No i gra się skończyła, a ja się go nie doczekałem. Także tyle w temacie. Jeśli chodzi o platynę, o którą zawsze zahaczam w grach, The Last of Us dwa tak mnie przetrząsnęło, że nie byłem w stanie do niej wrócić, by powbijać pozostałe trofea. Gra mnie tak mocno przejęła, że postanowiłem ją potraktować na ten moment jako jedno doświadczeniowe przejście od początku do końca. Bałem się, że wracając do niej, by wbić pozostałe trofea, zatraci się ten niepowtarzalny klimat zaszczucia i grozy, bo znam już całą historię i wszystkie wydarzenia. Ba, po ukończeniu The Last of Us dwa przez kilka kolejnych dni myślałem tylko o historii w niej opowiedzianej. Nie byłem w stanie nawet zagrać w inną grę oferującą większą fabułę i musiałem wybrać coś bardziej stawiającego na rozgrywkę niż historię. Do tytułu na pewno wrócę za jakiś czas, na pewno będzie to na P S pięć. W końcu gra otrzymała w międzyczasie update pozwalający grać w sześćdziesięciu F P S-ach. Wtedy przejdę ją sobie jeszcze raz i wbiję pozostałe trofea. Powiem tylko krótko, że do platyny potrzeba znaleźć wszystkie znajdźki i warsztaty do ulepszeń broni, a także ulepszyć maksymalnie każdą broń oraz zdobyć wszystkie ulepszenia postaci. Stety, niestety nie da się tego zrobić podczas jednego podejścia, trzeba zagrać w tryb New Game Plus mniej więcej do połowy gry. Tak wynika z tego, co wyczytałem. Na szczęście co do znajdziek, po ukończeniu fabuły gra nam daje opcję rozgrywania osobno poszczególnych poziomów, więc jeśli jakąś ominiemy, to nie musimy zaczynać całej kampanii od nowa. W nowym podejściu będziemy musieli prawdopodobnie zebrać wyłącznie zasoby do ulepszeń broni oraz suplementy do odblokowania i ulepszenia umiejętności naszej postaci. I tak się prezentuje cała druga część The Last of Us. Gra, która weszła na wyżyny możliwości technologicznych PlayStation cztery. Gra, która oferuje szalenie klimatyczny i pełen detali postapokaliptyczny świat. Gra, która przedstawia niespotykanie spójną i sensowną wizję świata oraz przeciwników. Gra, której detale i reżyseria stoją na szokująco wysokim poziomie. The Last of Us dwa to dla mnie gra zasługująca absolutnie na najwyższą możliwą ocenę. The Last of Us dwa to dla mnie zwieńczenie wspaniałej siedmioletniej podróży, jaką była ósma generacja konsol. Tak jak obiecałem, mam też dla was bonus, coś stworzonego z czystej pasji zarówno do muzyki, jak i do samego The Last of Us. Ukoronowanie i symbol tego, do czego gry mogą inspirować w czyjejś twórczości. Mam dla was polski utwór, którego zajawkę mogę dzisiaj tutaj umieścić dzięki uprzejmości polskiego twórcy Kamila, znanego szerszej publiczności jako Zeus. Utwór pod tytułem Ostatni z nas. Bo gry są sztuką. Bo rap jest sztuką. Bo The Last of Us jest arcydziełem.
Wielu dróg nie wybieramy sami. Życie w gruz obraca nasze plany. Jeszcze wczoraj byłeś z wszystkim już poukładany. Teraz patrzysz na zgliszcza jak na plan nie do wiary. Uuu, duchy przeszłości zawsze są za nami. Kto rzadko wyciąga wnioski, wciąż chodzi z siniakami. Szkoda jest czasu i zdrowia na pewne sprawy, więc ganiam się coraz rzadziej pod postem z klikaczami. O, do zdobycia mamy cały świat. W sensie ten, co liczy się wciąż dla ostatnich z nas. Balans między dorosłością a gówniarskim ja. Plansza poza P S Store to nie Mardi Gras. Klik, klik, klak, życie znów przeładowuje broń. Za winkla słyszysz kroki, idzie nowy rok. Chwilami łatwo nie mamy, lecz nie dygamy, bo obracamy na nasze ciosy jak w aikido. Czasem kroczysz sam dolinami, które skrywa ciemność. Na najlepszych z nas pozostawia to na zawsze piętno. Gdy upada świat, nie wymagaj, żeby wstała świętość. Bo gdy tracą twarz dobrzy ludzie, to zawracać ciężko. O, parę chwil chciałbyś zatrzymać w miejscu. Wiecznie żyć zachodem słońca w czerwcu. Pory roku, co długie, tak się wydają dziecku. Dziś mijają cię krócej niż przechodnie na przejściu. Po zieleni przyjdzie żółć, po nich krwista czerwień. Skapie z drzew, jakby ktoś im podcinał arterię. Piękne, nawet w piekle są jaśniejsze dni. Rzeczy gorsze czy lepsze, zmiana zabierze ci.